Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Maras, to jest kolejny odcinek zagrajmy w Hitman Codename czterdzieści siedem. Okej, mm, po moich mm, staraniach ukończenia mm, piątej misji, pora na szóstą i drugą część z rozgrywki w Kolumbii, czyli Bóg Dżungli. Tak więc zaczynamy. Oczywiście broń mamy z poprzedniej misji. A tą misję można wykonać teoretycznie na trzy sposoby. Pierwszy, na pewno jeden wam pokażę, jeśli bym zginął, to pokażę wam drugi. Okej, mamy znaleźć tajne mm, przejście do obozu Pabla. Spoko. Nagroda pięć tysięcy dolarów. Jeśli zabijemy tego kotka, to będziemy na starcie. To jest jedna z wykonanych misji, jeden sposób wykonania misji, ale musimy przedrzeć się przez obronę czterech y, pigmejów, tak to nazwę, albo tych tubylców z tymi dmuchawkami. I może być dosyć ciężko, ale to się da zrobić, popro- lub po prostu pójść na chama. O, to jest właśnie druga część mapy, to była pierwsza nasza, tu będzie kolejna potem część. Na razie tutaj startujemy na tym moście. I teraz tak. Yy, tutaj jest jakieś informacja, to jest chyba tutaj jeden z celów wykonania misji, więc tak, tutaj będzie dwójka żołnierzy na bank, bo znam tą mapę bardzo dobrze. Musimy dostać się i zabić z jedną świnkę. I ładnie to się co, potem cofnąć i to obejść. Okej. I tak jest, ludziska, mamy karabin snajperski w tej misji, więc będzie cacy. Pokażę wam jeden z najprostszych sposobów przejścia kolejnej misji. W sumie to najprostszy. Ok, tam są tubylcy, my idziemy tędy. Skorzystam sobie z naszej broni. Cześć koledzy. No i to by było na tyle. Do kabury. Snajperkę sobie wyciągamy. Mam nadzieję, że ty mnie nie zaatakujesz. A, ty mnie chyba nawet nie widzisz. No spoko. Musimy poszukać ludziska świnki. Są i nasze prosiaczki. Po prostu jednego musimy ubić. Oj, super. Cholerne świnie.
Wydały mnie. Oj, tak się zdarza. Dobra, podnosimy tego prosiaka. Aj! Cholera, nie chcę wywalać tej broni. No nic, ludziska. To jednak trzeba będzie wykonać misję na chama. Mam nadzieję, że ten Jaguar mnie nie zabije. Mam taką nadzieję. Myślę, że po prostu Hitman nie wywali tej snajperki. Bo to by był najlepszy sposób. No oczywiście jasne, no można zanieść tą świnię, zostawić ją i cofnąć się po snajperkę, ale ja tak nie uczynię. Chcę po prostu... Albo wiecie co, może tak zrobimy. Bo mogę czasami nie przeżyć tej konfrontacji. To więc tak, e, ściągniemy sobie tych strażników. Jeden. No, pudło. Znaczy było trafione, a teraz jest pudło. <laughs> Okej, dobra. Może jeszcze tamtego ściągniemy. Okej, pięknie. Ale tak ze spokojem chcę sobie mm, obczaić ten cały teren. Wiem, że tutaj gdzieś w jednym miejscu możemy znaleźć skład amunicji. Dobra, tam są te prosiaki. Tylko nie wiem, gdzie to było. Wiem, że to trzeba było wejść do jednych z tych budynków. No nie wiem, czy to nazwać budynkami, tylko raczej mm, powiedzmy grobowcami. No dobra, podniesiemy tą martwą świnię i <clears throat> polecimy ją zanieść. A! Packer z, dosłownie z Hitmana. Zapieprzę sobie świnię jak bogaty, jakby ją ukradł. Okej, i ze spokojem sobie okrążamy ten cały teren. Jestem ciekawy, czy ten Jaguar będzie dalej szamać tą świnię. No, mogę zrobić to trochę inaczej. Podejść jak najbliżej tego Jaguara, zostawić snajperkę i polecieć e, Mm, potem świnia. No dobra, niech i tak będzie. Okej, tutaj jest ten jaguar gdzieś. I na postumencie musimy zostawić mu prosiaka. Okej, właśnie. On mnie raczej atakować nie będzie. Będzie raczej zajęty tą świnią. No ja lecę po snajpra. Okej, trochę sobie postaram skrócić drogę. Już przez te resztki ruin. Okej. I tu gdzieś pozostawiłem swoją snajperkę, tak? Jest i leży. Czeka na mnie. Powiedz mi, Hitman, co ty przeładujesz? Tak masz jeden pocisk w magazynku i tak. A ty dalej to będziesz przeładowywać. <clears throat> Okej. Chyba tam jest ten skład z tą amunicją. Ja tam nie chcę jakoś iść, tam jest chyba pociski do M szesnaście, A dwa i kałacha, ale nie jestem pewien do końca. Hmm. Krzak mnie zatrzymał. Okej, Jaguar sobie wcina tą świnię. Będę mógł raczej bezpiecznie koło niego przejść. Aha, raczej tak. Super. No i tak właśnie, ludziska, ukończyłem misję na... Mm, tak jak za, zamierzali to twórcy. I przynajmniej mam jeszcze snajperkę. Okej. Nagroda dochód, sukces. Dziękuję bardzo. Ej, i więc dobra, ludziska, ja się z wami pożegnam na tym miejscu i zobaczymy się w kolejnym odcinku. Zagrajmy tych... Czemu ja wciskam to D? Zagrajmy Hitman Codename czterdzieści siedem. Ja byłem Maras, trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie.